Dziedziczenie fizyczne i społeczne. Wszystko, co człowiek sobą reprezentuje, zarówno fizycznie, jak i umysłowo, uzyskał poprzez dwie formy dziedziczenia. Jedna z nich znana jest jako dziedziczenie fizyczne, druga natomiast jest dziedziczeniem społecznym. Dzięki prawom dziedziczenia fizycznego człowiek rozwinął się powoli z ameby, jednokomórkowej formy zwierzęcej, poprzez stadia rozwojowe odpowiadające wszystkim znanym zwierzętom na świecie, łącznie z tymi, o których wiadomo, że istniały, chociaż teraz są gatunkiem wymarłym. Każde pokolenie, przez które przeszedł człowiek w swoim rozwoju, dodało do jego natury niektóre cechy charakteru, zwyczajów i wyglądu fizycznego tegoż pokolenia. Stąd fizyczne dziedzictwo człowieka jest heterogenicznym zbiorem wielu zwyczajów i form fizycznych. Nie ma najmniejszej wątpliwości, że chociaż te sześć podstawowych lęków człowieka nie mogło zostać przekazanych fizyczną drogą dziedziczenia, są to przecież stany umysłu nieprzekazywalne drogą fizyczną. Oczywiste jest, że drogą fizycznego dziedziczenia zapewniliśmy sobie bardzo wygodne miejsce na składowanie tych sześciu lęków. Na przykład ogólnie wiadomo, że cały proces ewolucji fizycznej oparty jest na śmierci, zniszczeniu, okrucieństwie i bólu. Że w swojej wspinaczce ku niebu elementy gleby ziemskiej znajdują transport w górę poprzez śmierć jednej formy życia, ażeby inna, wyższa forma mogła przetrwać. Cała roślinność żyje dlatego, że zjada elementy gleby i elementy powietrza. Wszystkie formy zwierzęce żyją, zjadając inne, słabsze formy zwierzęce lub roślinne. Komórki wszelkich form roślinnych mają w sobie bardzo wysoki stopień inteligencji. Podobnie komórki wszelkich form zwierzęcych mają w sobie bardzo wysoki stopień inteligencji. Niewątpliwie komórki zwierzęce ryb nauczyły się gorzkimi doświadczeniami, że grupa komórek zwierzęcych znana jako ptak rybołów to coś, czego należy się szczególnie wystrzegać. Ponieważ wiele gatunków zwierząt, a także większość ludzi żyje zjadając mniejsze i słabsze formy zwierzęce, pamięć komórkowa tych zwierząt wchodzi do wnętrza i staje się częścią człowieka. Przynosi ona ze sobą strach wypływający z zapamiętanego traumatycznego doświadczenia bycia zjedzonym żywcem. Może ta teoria wydaje się za daleko posunięta, może rzeczywiście nie jest prawdziwa. Za to na pewno jest teorią logiczną, jeśli już niczym więcej. Autor nie upiera się przy niej szczególnie ani nie twierdzi, że z niej właśnie wypływa te sześć podstawowych lęków. Jest inne, dużo lepsze wyjaśnienie źródła tych lęków, które zaraz zbadamy. Zacznijmy od opisu dziedzictwa społecznego.
Zdecydowanie najważniejsza część tego, z czego składa się człowiek, gromadzi się w nim poprzez prawo dziedziczenia społecznego. Termin ten oznacza metody, jakimi jedno pokolenie wpaja w umysły pokolenia będącego bezpośrednio pod jego kontrolą przesądy, wierzenia, legendy i idee, które oni z kolei odziedziczyli od poprzedzającego ich pokolenia. Termin dziedzictwo społeczne powinien być rozumiany jako wszelkie źródła, z których dana osoba zdobywa wiedzę, takich jak szkoły religijne czy świeckie, czytanie, rozmowy na żywo, zasłyszane opowieści oraz wszelkie rodzaje inspiracji myślowej pochodzące z osobistych doświadczeń danego człowieka. Dzięki działaniu prawa dziedziczenia społecznego każdy, kto ma kontrolę nad umysłem dziecka, może intensywną nauką zaszczepić w jego umyśle każdą ideę, prawdziwą lub fałszywą. W taki sposób, że dziecko przyjmie ją za prawdę. I stanie się ona taką samą częścią osobowości tego dziecka, jak każda inna komórka czy organ fizycznej struktury jego ciała. Idea ta będzie także równie oporna na zmiany. Pamiętaj, że kiedy umawiasz się na spotkanie z jakąś osobą, przyjmujesz na siebie odpowiedzialność bycia punktualnie i nie masz prawa spóźnić się ani minuty. Właśnie dzięki prawu dziedziczenia społecznego fanatyk jakiejś religii wpaja w umysł dziecka dogmaty, prawdy wiary i obrządki religijne zbyt liczne, aby je spamiętać. Wpaja te idee w młode umysły tak długo, aż zaakceptują je i na zawsze zapieczętują w sobie jako część swojego niezmiennego credo. Umysł dziecka, które nie osiągnęło jeszcze wieku rozumienia spraw, podczas okresu średnio powiedzmy dwóch pierwszych lat życia, jest plastyczny, otwarty, czysty i wolny. Każda idea zasiana w takim umyśle przez kogoś, komu dziecko ufa, zakorzenia się i rośnie w taki sposób, że nigdy już nie będzie można jej wykorzenić, ani wymazać. Obojętne, jak bardzo ta idea byłaby przeciwna wszelkiej logice czy rozsądkowi. Wielu fanatyków religijnych twierdzi, że potrafią tak głęboko zaszczepić dogmaty swojej religii w umyśle dziecka, że nigdy nie będzie tam miejsca dla żadnej innej religii w całości ani dla żadnej jej części. Te twierdzenia nie są bardzo przesadzone. Po takim wytłumaczeniu sposobu, w jaki działa dziedziczenie społeczne, uczeń jest gotowy zbadać źródła, z których człowiek dziedziczy te sześć podstawowych lęków. Ponadto każdy uczeń, oprócz tych, którzy jeszcze nie dorośli do tego, aby badać prawdy zahaczające o ich własne ulubione przesądy, może sprawdzić słuszność zasady dziedziczenia społecznego, nie wychodząc poza własne doświadczenia.
Na szczęście praktycznie cały materiał dowodowy zawarty w tej lekcji jest takiego rodzaju, że każdy, kto rzeczywiście poszukuje prawdy, może się sam upewnić, czy dowody te są wiarygodne, czy nie. Odłóżcie chociaż na chwilę swoje uprzedzenia i z góry przyjęte sądy. Przecież zawsze możecie do nich wrócić i znowu się w nich zagłębić. Na czas, kiedy będziemy studiować pochodzenie i naturę tych sześciu najgorszych wrogów człowieka, czyli sześciu podstawowych lęków. Tam, gdzie rządzi myśl, odnajdzie się moc. Henry Ford zarobił miliony dolarów i nadal zarabia miliony dolarów co roku, ponieważ uwierzył w Henry'ego Forda i przekształcił tę wiarę w określony cel oraz poparł ten cel określonym planem. Inni tokarze, którzy pracowali na obrabiarkach obok Forda we wczesnym okresie jego kariery, mieli jedynie wizję cotygodniowej koperty z wypłatą i to właśnie dostali, ale nic więcej. Nie żądali od samych siebie nic nadzwyczajnego. Jeśli chcesz dostać więcej, musisz też wymagać więcej od siebie. Podkreślam, że te wymagania należy postawić sobie samemu. Tutaj narzuca się dobrze znany wiersz, którego autor wyraził w nim wielką prawdę psychologiczną. Jeśli myślisz, że jesteś pokonany, to jesteś. Jeśli myślisz, że nie śmiesz, to nie śmiesz. Jeśli chciałbyś zwyciężyć, ale myślisz, że nie umiesz, to prawie pewne, że tego nie dokonasz. Jeśli myślisz, że przegrasz, to już przegrałeś. Ponieważ ze świata to odkrywamy. Sukces zaczyna się od woli sukcesu, a wszystko to tkwi w stanie umysłu. Jeśli myślisz, że inni są lepsi, to są. Żebyś się wzbił, twoje myśli muszą szybować. Musisz być pewny siebie, zanim kiedykolwiek zdobędziesz jakąś nagrodę. Życiowe bitwy nie zawsze wygrywa silniejszy czy szybszy przeciwnik, ale prędzej czy później tym, kto wygra, jest ten, kto myśli, że potrafi. Walter D. Wintle. Nie zaszkodzi, jeśli nauczysz się tego wiersza na pamięć i będziesz używać go jako część zestawu do pracy nad pewnością siebie. Gdzieś w konstrukcji twojej osoby jest takie subtelne coś, które pobudzone odpowiednim wpływem z zewnątrz wyniesie cię na szczyty osiągnięć, jakich nigdy przedtem byś się nie spodziewał. Tak jak pierwszy skrzypek potrafi uchwycić skrzypce i sprawić, aby ten instrument wydał z siebie najpiękniejsze i najbardziej czarowne tony muzyki, tak samo istnieje pewien zewnętrzny wpływ, który może uchwycić twój umysł i spowodować, abyś szedł do przodu w dziedzinie swojego wybranego przedsięwzięcia, grając przepiękną symfonię sukcesu.
Żaden człowiek nie wie, jakie ukryte siły leżą uśpione wewnątrz ciebie. Nawet ty sam nie znasz swoich zdolności osiągania celów, ani nie dowiesz się tego, dopóki nie zetkniesz się z tym szczególnym bodźcem, który pobudza cię do większego wysiłku, poszerza twoją wizję, rozwija twoją wiarę w siebie i popycha cię do czynu głębszym pragnieniem osiągnięcia czegoś. Nie jest nierozsądnym oczekiwać, że jakieś zdanie, jakiś pomysł czy jakieś stymulujące słowo w tym kursie na temat praw sukcesu posłuży jako ten potrzebny bodziec, który odmieni twój los i przekieruje twoje myśli i energię na ścieżkę, która doprowadzi cię w rezultacie do twojego upragnionego celu życia. Niezwykły, ale prawdziwy jest fakt, iż najważniejsze punkty zwrotne w życiu często przychodzą w najbardziej niespodziewanym momencie i w najbardziej niespodziewany sposób. Mam na myśli typowy przykład, jak niektóre pozornie nieważne doświadczenia życiowe okazują się często najważniejsze ze wszystkich. A opowiadam go, ponieważ ukazuje on między innymi, czego człowiek jest w stanie dokonać, kiedy obudzi się i doceni w pełni wartość wiary w siebie. Incydent, o którym mówię, zdarzył się w Chicago, kiedy pracowałem jako analityk charakterów. Pewnego dnia do mojego biura zgłosił się włóczęga i poprosił o rozmowę. Kiedy podniosłem oczy z nadbiurka i przywitałem go, powiedział: Przyszedłem spotkać się z człowiekiem, który napisał tę małą książeczkę. I wydobył z kieszeni egzemplarz książki zatytułowanej Wiara w siebie, którą napisałem wiele lat wcześniej. To musiała być ręka losu, kontynuował, która wczoraj po południu wsunęła mi tę książkę do kieszeni, ponieważ byłem już gotów przywiązać kamień do nóg i zrobić swoim ciałem dziurę w jeziorze Michigan. Doszedłem do wniosku, że wszyscy łącznie z Bogiem sprzysięgli się, aby mnie dręczyć, dopóki nie przeczytałem tej książki. Ona dała mi całkowicie nowy punkt widzenia i dodała odwagi, a także nadziei, która dała mi przetrwać noc. Podjąłem decyzję, że jeśli uda mi się spotkać człowieka, który tę książkę napisał, on mógłby mi pomóc znowu stanąć na nogi. Teraz jestem tu i chciałbym wiedzieć, co pan może zrobić dla człowieka takiego jak ja. Jedyny człowiek, który nigdy nie popełnia błędów, to taki, który nigdy nie robi nic. Nie bój się pomyłek, pod warunkiem, że nie popełnisz tego samego błędu dwa razy. Roosevelt.
Gdy mówił, studiowałem go od stóp do głów i przyznam szczerze, że w głębi serca nie wierzyłem, iż mogłem dla niego cokolwiek zrobić. Ale nie chciałem mu tego mówić. Jego szklany wzrok, zmarszczki zniechęcenia na twarzy, postawa ciała, dziesięciodniowy zarost na twarzy, nerwowy sposób zachowania, wszystko przekazywało mi ogólne wrażenie, że jest to człowiek beznadziejny. Jednak nadal nie miałem serca, aby mu tak powiedzieć, więc poprosiłem, aby usiadł i opowiedział mi całą swoją historię. Poprosiłem, aby był absolutnie szczery i powiedział mi najdokładniej jak potrafi, co dokładnie sprowadziło go na tak nędzną stronę życia. Obiecałem, że po wysłuchaniu całej jego historii powiem mu, czy będę w stanie mu pomóc. Opowiadał długo i szczegółowo swoją historię, której istotą było. Cały swój majątek zainwestował w małą fabrykę. Kiedy w tysiąc dziewięćset czternastym roku zaczęła się wojna, nie mógł zdobyć surowców potrzebnych dla fabryki, która dlatego zbankrutowała. Utrata pieniędzy złamała w nim ducha i tak wzburzyła umysł, że opuścił żonę i dzieci i został włóczęgą. Tak intensywnie rozpamiętywał swoją stratę, że doszedł do punktu, kiedy zaczął zastanawiać się nad samobójstwem. Kiedy skończył swoją opowieść, powiedziałem do niego: wysłuchałem cię z wielkim zainteresowaniem i chciałbym móc ci jakoś pomóc, ale nie ma absolutnie żadnego sposobu. Zbladł, tak jak kiedyś zblednie, kiedy go włożą martwego do trumny. Opadł w krześle, opuścił głowę na piersi, jak gdyby mówiąc: no tak, to już wszystko jasne. Czekałem kilka sekund, a potem powiedziałem mu tak. Ja nie mogę dla ciebie nic zrobić, ale jest w tym budynku człowiek, któremu cię przedstawię, jeśli chcesz, a on może ci pomóc odzyskać twój utracony majątek oraz postawić cię z powrotem na nogi. Nie skończyłem jeszcze wypowiadać tych słów, kiedy podskoczył, złapał mnie za ramię i powiedział: na miłość boską zaprowadź mnie do tego człowieka. Zachęcające było to, że dodał na miłość boską. Wskazywało to, że miał jeszcze iskierkę nadziei w piersi. Wziąłem go więc za rękę i zaprowadziłem do laboratorium, gdzie prowadzone były moje testy psychologiczne analizy charakteru i stanąłem z nim przed czymś, co wyglądało jak zasłona zawieszona na drzwiach. Odsunąłem zasłonę i odkryłem wysokie lustro, w którym mój gość obejrzał się od stóp do głów. Wskazując palcem w lustro, powiedziałem: Tu oto stoi człowiek, któremu obiecałem cię przedstawić. To jest jedyny człowiek na świecie zdolny postawić cię znów na nogi. Jeśli w końcu nie usiądziesz i nie poznasz tego człowieka tak jak nigdy przedtem, to możesz równie dobrze pójść i zrobić swoim ciałem tę dziurę w jeziorze Michigan, ponieważ nie będzie z ciebie pożytku ani dla ciebie samego, ani dla świata, dopóki nie będziesz lepiej znał tego człowieka. Podszedł bliżej do lustra, potarł dłońmi swoją zarośniętą twarz, kilka chwil studiował siebie od stóp do głów, potem odsunął się, spuścił głowę i zaczął płakać. Wiedziałem, że lekcja odniosła skutek, więc odprowadziłem go do windy i pożegnałem się z nim. Nie spodziewałem się widzieć go nigdy więcej i wątpiłem, czy taka lekcja będzie wystarczająca, aby pomóc mu odzyskać miejsce w świecie, ponieważ wydawało się, iż zaszedł za daleko i nie ma stamtąd odwrotu. Wydawał się nie tylko w nędzy, ale także pokonany. Kilka dni później spotkałem tego człowieka na ulicy. Jego przemiana była tak całkowita, że prawie go nie poznałem. Szedł żwawo z podniesioną głową. Ta stara, niestabilna, nerwowa postawa jego ciała zniknęła. Miał na sobie nowe ubranie, od butów po kapelusz. Wyglądał na zamożnego i czuł się zamożnie. Zatrzymał mnie i opowiedział, co wywołało taką gwałtowną przemianę ze stanu skrajnego upadku w stan nadziei i obietnicy. Właśnie szedłem do pańskiego biura, wyjaśnił, przynieść panu dobrą nowinę. Tego samego dnia, kiedy byłem u pana w biurze, wyszedłem i pomimo mojego wyglądu, nędznego i nieszczęśliwego włóczęgi, sprzedałem się za pensję trzech tysięcy dolarów rocznie. Pomyśl, człowieku, trzy tysiące dolarów rocznie. A mój pracodawca dał mi dość zaliczki, abym mógł sobie kupić nowe ubranie, jak pan sam widzi. Dał mi także zaliczkę, abym mógł wysłać coś do domu, do rodziny. I oto znowu jestem na drodze do sukcesu. To wygląda jak sen, że zaledwie parę dni temu straciłem nadzieję, wiarę i odwagę i chciałem popełnić samobójstwo. Szedłem powiedzieć panu, że pewnego dnia, kiedy pan się będzie najmniej spodziewał, złożę panu jeszcze jedną wizytę, a wtedy będę już człowiekiem sukcesu. Przyniosę ze sobą czek in blanco, podpisany i wystawiony na pana nazwisko. A pan sam sobie wpisze sumę, ponieważ ocalił mnie pan od samego siebie, przedstawiając mnie samemu sobie, temu sobie, którego nigdy nie znałem, dopóki nie postawił mnie pan przed lustrem i nie wskazał palcem na prawdziwego mnie.
Kiedy ten człowiek odwrócił się i odchodził zatłoczonymi ulicami Chicago, po raz pierwszy w życiu zobaczyłem, jakie siły, potęga i możliwości ukryte są w umyśle człowieka, który nigdy nie odkrył wartości wiary w siebie. Wtedy w tym miejscu podjąłem decyzję, że ja również stanę przed tym samym lustrem i wskażę oskarżającym palcem na siebie, bo nie odkryłem tej nauki, którą pomogłem zgłębić komuś innemu. Sam także stałem przed tym lustrem, a stojąc tam wbiłem sobie do głowy jako mój określony cel w życiu determinację, aby pomagać ludziom odkrywać siły, które w nich drzemią uśpione. Lekcja, którą teraz słuchasz, jest dowodem, że mój określony cel jest wypełniany. Człowiek, którego historię opowiedziałem, jest teraz prezesem jednego z największych i najlepiej prosperujących koncernów w swojej branży w Ameryce, prowadzącego interesy od wybrzeża do wybrzeża i od Kanady po Meksyk. W krótki czas po incydencie opowiedzianym powyżej zgłosiła się do mojego biura kobieta na analizę osobistą. Wtedy była nauczycielką w szkołach publicznych w Chicago. Podałem jej formularz analizy i poprosiłem o wypełnienie go. Po kilku zaledwie minutach pracy nad formularzem wróciła do mojego biurka, oddała mi formularz i powiedziała: Chyba nie dam rady tego wypełnić. Zapytałem, czemu zdecydowała nie wypełniać tego formularza, a ona odparła: Mówiąc zupełnie szczerze, jedno z pytań na tej karcie dało mi do myślenia i teraz już wiem, co ze mną jest nie tak. Dlatego uważam, że nie potrzebuję płacić panu za analizowanie mnie. Mówiąc to, kobieta wyszła i nie słyszałem o niej przez dwa lata. Pojechała do Nowego Jorku, została pisarzem not reklamowych dla jednej z największych agencji w kraju, a jej dochody w chwili, kiedy napisała do mnie, wynosiły dziesięć tysięcy dolarów rocznie. Kobieta ta wysłała mi czek pokrywający koszty jej analizy, ponieważ czuła, że zarobiłem na swoje wynagrodzenie, mimo iż nie wykonałem dla niej takiej usługi, jaką zwykle daję moim klientom. Niemożliwe jest przewidzieć, które pozornie nic nieznaczące wydarzenie może doprowadzić do ważnego punktu zwrotnego w czyjejś karierze. Ale faktem niezaprzeczalnym jest, że te punkty zwrotne mogą być lepiej rozpoznawalne dla tych, którzy mają pełniejszą, lepiej wykształconą pewność siebie. Jedną z nieodwracalnych strat dla rodzaju ludzkiego jest brak wiedzy o tym, iż istnieje określona metoda, poprzez którą można rozwinąć pewność siebie u każdej średnio inteligentnej osoby.
Jaką niezmierną stratą dla cywilizacji jest to, iż młodych ludzi nie uczy się tej znanej metody rozwijania pewności siebie, zanim zakończą edukację. Ponieważ nikt, komu brakuje wiary we własne siły, nie jest wykształcony w pełnym znaczeniu tego słowa. Ach, jakaż chwała i satysfakcja byłaby szczęśliwą spuścizną mężczyzny czy kobiety, potrafiących odsunąć zasłonę strachu, która zawisła nad ludzkością i odcina im dopływ światła zrozumienia, które daje pewność siebie, gdziekolwiek zaistnieje. Tam, gdzie kontrolę ma strach, osiągnięcia godne uwagi stają się niemożliwe, co przywołuje na myśl definicję strachu podaną przez wielkiego filozofa. Strach jest lochem w umyśle, gdzie umysł biegnie się schować, szukając zacisznego schronienia. Strach sprowadza zabobon, a zabobon to sztylet, którym hipokryzja morduje duszę. Miłość, piękno, radość i wiara od wieków budują, burzą i tworzą od nowa podstawę duszy każdego człowieka.